Witajcie. Dzisiaj opowiem wam o mężczyźnie, który, aby uratować swoją reputację, pracę i przyszłość, zdecydował się na radykalne kroki. Każdego dnia przed pójściem do pracy malował swoją twarz. Na pierwszy rzut oka jego zachowanie jest dziwne i szokujące, jednak czy wszystko jest zawsze albo czarne, albo białe? Lee Thomas z Detroit nigdy zapewne nie wejdzie do kart historii jak na przykład przywódca Indii Mahatma Gandhi czy wybitny naukowiec Stephen Hawking. Lee jest jedynie lub aż popularnym reporterem telewizyjnym kanału Fox, których na świecie jest mnóstwo. Tak czy owak coś sprawiło, że napisały o nim wszystkie najważniejsze gazety na świecie. To, co Thomas całe lata skrywał pod tą uroczą maską, zszokowało zarówno widzów, jak i kolegów z pracy. W wieku dwudziestu pięciu lat Lee Thomas był na szczycie swojej kariery. Wydawało się, że cel został osiągnięty. Był pełen sił, miał prestiżową pracę, którą kochał, talent i chęć dalszego rozwoju. Jednak pierwsza niespodzianka czekała na Thomasa w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku u fryzjera, który zwrócił uwagę na niedużą różową plamkę na głowie. Podobne zmiany mężczyzna zauważył potem na szyi, wokół ust i na rękach. Lekarz w miejscowej klinice postawił diagnozę. Lee zachorował na bielactwo nabyte. Jest to choroba wierzchnich warstw skóry związana z deficytem melaniny w organizmie. Na tę chorobę cierpi już cztery procent ludzi na świecie. Gdy Lee dowiedział się o chorobie, postanowił nikomu o niej nie mówić. To by postawiło krzyżyk na jego karierze. Thomas przeprowadził się z Louisville do Nowego Jorku, gdzie pracował w radiu W A B C. Potem los przeniósł go do Detroit. Lee został reporterem miejscowego kanału telewizyjnego. Ani koledzy z pracy, ani telewidzowie nawet nie pomyśleli, przez co codziennie musi przechodzić Lee, aby błyszczeć na ekranie. Tracił on mnóstwo czasu, by ukryć swoje znamiona na twarzy i rękach grubymi warstwami kosmetyków. Jednak z czasem mężczyzna zaczął sobie uświadamiać, że charakteryzacja przestaje pomagać, ponieważ jego problem pogłębiał się. Jego obawy ziściły się podczas nagrania jednego z programów. Mała dziewczynka zobaczyła jego ręce i popłakała się ze strachu. Wtedy Thomas pomyślał, że jego kariera jest skończona. Zaraz po demaskacji reporter udał się do dyrekcji stacji, która powinna go zwolnić. Jednak zamiast tego kobieta poprosiła mężczyznę, aby stanął przed nią bez charakteryzacji. Gdy zobaczyła jego prawdziwe oblicze, stwierdziła, że reporter musi opowiedzieć światu swoją historię.
W listopadzie dwa tysiące piątego roku Lee odważył się w końcu nie tylko opowiedzieć o swojej chorobie, ale i pokazać się światu bez makijażu. Po emisji programu redakcja otrzymała mnóstwo listów. Ich autorzy dziękowali reporterowi za wsparcie i inspirowali się jego historią. Thomas poczuł taką siłę, że zaczął pisać pamiętnik. Robił to nie dla siebie, a dla tych, którzy spotkali się z podobnymi problemami. Wspierał i współczuł tym, którzy przez swoją chorobę wstydzą się wyjść z domu. Profesor dermatologii Sancy Lehman twierdzi, że ludziom dotkniętym bielactwem nabytym ciężko jest normalnie funkcjonować w społeczeństwie. Jej pacjenci często zaczynają myśleć o śmierci i niejednokrotnie próbują się zabić. Pamiętnik Thomasa pod tytułem Turning White był wydany przez niewielkie wydawnictwo w dwa tysiące siódmym roku. W książce tej Lee dzieli się sekretem swojego sukcesu i sposobami walki z poważnymi przeszkodami. Gdy Thomas uwierzył w siebie, nauczył się być szczęśliwym człowiekiem, kochającym ojcem i zainspirował miliony ludzi, którzy tak jak on chorują na bielactwo nabyte. Takie uwielbienie życia, moi drodzy, bez wątpienia zasługuje na szacunek. Cóż, to wszystko. Jak widzimy, czasem wszystko, co poczytujemy za swoje wady, może stać się zaletą. Udostępnijcie ten filmik znajomym, a być może pomoże on komuś pokonać trudności lub przygnębienie. Dziękujemy za wszystkie komentarze. Cześć.